Serwus YouTube, dzień dobry wszystkim bardzo gorąco i serdecznie, ja jestem Milky, a to kolejny odcinek na moim kanale i w dzisiejszym odcinku dowiemy się, jakim byłabym tiktokerem. O cztery fakty o mnie minecraftowe, dodatkowo zobaczymy, jak dobrze siebie znamy, ponieważ mamy super fajny quiz od Don Chrisa, także myślę, że to będzie bardzo mocny odcinek. I na sam koniec będziemy oceniać minecraftowe budowle, także zostańcie ze mną i proszę was, zostawcie łapkę w górę, ponieważ każda łapka w górę poprawia mi humor, także proszę was najserdeczniej, zostawcie tą łapeczkę, zostawcie również subskrypcję, ponieważ jeżeli ten przycisk jest szary, a nie czerwony, to wszystkim na świecie jest po prostu raźniej i milej, także proszę was o subskrypcję i wbijajcie też na mojego Instagrama milkacz przez dwa a, ponieważ tam staram się wam rzucać różne relacje i jeśli chcecie jeszcze coś kupić z mojego sklepu, no to pierwszy link w opisie, wbijajcie koniecznie, a ja już nie przedłużam i zapraszam was, kochani, do oglądania dzisiejszego super odcinka. Mam nadzieję, że super. Także myślę, że zaczniemy, słuchajcie, od pierwszego quizu, który jest, ma tytuł Stwórz siebie jako tiktokera, także zobaczymy, jak być super tiktokerem, jakim będę tiktokerem, jak, także tworzymy siebie. A propos, w ogóle ja mam TikToka, także koniecznie zapraszam na niego, milkacz przez trzy A, wbijamy tam dwieście tysięcy, jeszcze brakuje chyba dwadzieścia tysięcy, także to nie, to nie jest naprawdę dużo, więc damy radę, więc tak, let's go. Na początek wybierz, o czym byłby twój profil na TikToku, czyli tak, mam odpowiedź o mojej pasji, pracy, tańczyłabym, śpiewała coś innego, gadałabym o polityce, gadałabym o życiu. O czym jest w ogóle mój profil na TikToku, szczerze? Nie wiem, ciężko stwierdzić. Na pewno nie tańczę i nie śpiewam. O mojej pracy, w sensie o YouTubie też tak w sumie średnio jakby... Nie wiem, nie wiem, kurde, coś innego o mojej pasji. No dałem o mojej pasji, no nie, o, o coś innego po prostu jakby... Aha, bo to jest coś takiego, o mojej pracy jeden procent, trzydzieści procent o mojej pasji, dwadzieścia pięć procent tańczyłbym i śpiewać, trzynaście procent gadałbym o życiu, coś innego, dwadzieścia dziewięć procent gadałbym o polityce dwa procent. Ej, czajcie, więcej, więcej osób by gadało o polityce niż o pracy? Mega dziwne, mega dziwne, zwłaszcza w środowisku TikToka, ale okej. A czy wykonałabyś różne trendy? Niektóre pewnie tak. Myślę, że niektóre pewnie tak. Okej, no to jest najwięcej procent, ponieważ jakby wiadomo, że trendy są spoko, a też czasami staram się jakieś trendy ogarniać, także możecie je zobaczyć. Zapraszam najserdeczniej. A czy tworzyłbyś wiele kontrowersji? Mm, jak już to przypadkiem, ale nie przejmowałbym się tym. Dokładnie, jakby to wydaje mi się, że to jest taka dobra odpowiedź, ponieważ ja nie jestem osobą kontrowersyjną, zwłaszcza w internecie, tak mi się wydaje, także raczej bym wolała uniknąć takich kontrowersji, dlatego że no w internecie wszelkie mówienie o polityce, o wierze i o jakichś tam innych swoich poglądach jest bardzo kontrowersyjne, więc wolałabym jakby nigdy się na ten temat wypowiadać, na YouTubie też się na ten temat raczej nie wypowiadam, chyba że jest to mocna sytuacja, której ja już nie mogę po prostu zdzierżyć, ale chyba raczej nawet nigdy tak nie było, może raz. A więc no. E, czy odpowiadałabym ludziom na pytania? Tak, na każde, na niektóre tak, na nie, na żadne, nie, na odpowiedź. Na niektóre tak, dlatego że jakby są niektóre pytania, które nie są zbyt w porządku <laughs> według mnie i po prostu nie na wszystkie odpowiadam, ale są to też takie pytania, które są, nie wiem, są oczywiste, więc po co mam odpowiadać na takie oczywiste pytania, także wiecie, o co chodzi. E, co najbardziej by Cię cieszyło? Polubienie komentarzy, udostępnienia wszystko. Wydaje mi się, że komentarze. Jakby czytając kom- wszystko, okej, no ja bym jakby, no wiadomo, że wszystko, to jest w sumie fakt, jakby powiem o tym, że to jest ta odpowiedź wszystko, ale jakby z tych wszystkich tutaj rzeczy to komentarze to jest taka najprzyjemniejsza chyba rzecz, bo, bo wiecie, czytacie te komentarze i to jest takie fajne jakby widzieć od kogoś słowa, więc ja uwielbiam czytać komentarze, także jeżeli, nie wiem, macie ochotę czasami napisać komentarz, ale myślicie sobie, że nie, to głupie, to napiszcie mi wszystko ten komentarz, na przykład pod tym filmem, ponieważ ja bardzo lubię czytać te komentarze i jakby znać waszą opinię po prostu na Temat mojego odcinka albo czegoś tam innego. E, jakie filmiki najczęściej byś dodawał? piętnastosekundowe, trzyminutowe, różnie trzydziestosekundowe, raczej piętnastosekundowe, jakby ja się tego trzymam i, i nie wiem, chyba nigdy nie dodawałam sześćdziesiąt, może raz, może raz dodałam sześćdziesięciosekundowy, trzy, trzy, trzyminutowego nigdy, dosłownie nigdy, także no. E, ile chciałabym mieć obserwujących? O, wiadomo, że więcej niż kurde pięć tysięcy, widzowie, no jak najwięcej, oczywista sprawa. Mamy już sto siedemdziesiąt dziewięć tysięcy chyba dziewięćset, także mega fajnie, jeszcze niewiele brakuje do tych dwustu tysięcy, a jak wbijemy te dwieście tysięcy, to nie wiem, mogę wam zrobić fikołka albo coś takiego. Okej, to już wszystko. Dobra, spoko, czyli zarobiliście. Pierwszy quiz zrobiony, więc lecimy dalej. Mamy teraz trzy ta zdrapka zgadnie cztery fakty o tobie wersja Minecraft, więc oczywiście tutaj w takim razie zdrapujemy. E, nie wiem, o co tutaj chodzi w tej zdrapce totalnie, ale jakby no po prostu zdrapujemy, okej. Pierwszy fakt na mój temat już. Okej, nie wiem czemu to akurat. Fakt numer jeden. Nigdy nie używałeś X-Raya. Oto pierwszy fakt, który wylosowałeś. Jest on prawdziwy, daj znać w komentarzu. I ogólnie rzecz biorąc, to w sumie był odcinek ostatnio Dominika, jak używaliśmy X-Ray, tylko że to nie był taki X-Ray jako modyfikacja, tylko X-Ray jako texture pack, więc nie wiem, w sumie to jest tak połowa, połowa prawda, połowa nieprawda. Więc nie wiem, jak mam to stwierdzić i określić, ale okej. Dobra, lecimy dalej, słuchajcie, lecimy dalej. No i co jak teraz na przykład sobie patrzę, robię coś takiego, aha, muszę to całe zdrapać. Nie wiem, o co chodzi, jakby to jest mega dziwne i teraz pewnie jakieś, no totalnie w ogóle jest, dobra, nieważne. Zawsze utrzymujesz porządek w magazynie. Okej, hmm, staram się, staram się. Zawsze mam, nie wiem, na live'ach na przykład przenoszę wszystkie rzeczy do magazynu, żeby wszystko było ładnie i fajnie poukładane, ale nie zawsze mi się to udaje i to jest fakt, ale jakby staram się, żeby tak było. Kolejny, trzeci fakt o mnie, więc go, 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 go. Już. Aha, jeszcze nie. Okej, mamy kolejne trójeczki, uwaga. Oto trzeci fakt, który... Aha, chociaż raz budowałeś dom z poradnika. Wiadomo, że tak, ja pierniczę, ja bardzo lubię w sumie z poradników budować domy, w sensie jakby ja zawsze sobie daję jakąś inwencję twórczą swoją własną do tego, ale jakby często jest tak, że, że ten, że z poradników buduję, dobra. Chociaż raz z-, z-, zmieniłeś profesję wieśniaka, w sensie lepszą ofertę handlu. Nie wiem, co to znaczy profesja yy, wieśniaka, ale tak, tak, powiedzmy, że tak. Lecimy z kolejnym quizem. I teraz quiz, słuchajcie, od Chrisa, czyli jak dobrze znasz Milky part trzy. Pierwszy part i drugi part był po prostu wyśmienity. E, więc zobaczymy, jak tutaj mi pójdzie i czy znam siebie, także zobaczymy. A wy możecie razem ze mną odpowiadać na te pytania. O, zrobimy tak, słuchajcie, odpowiadacie py-, na te pytania widzowie i, i, i ta osoba, która pierwsza odpowie prawidłowo na wszystkie pytania, to może coś, coś fajnego dostanie, także możecie odpowiadać razem ze mną, tylko tak, żebyście nie widzieli po prostu, wiecie, jakby nie oszukujcie, nie oszukujcie, okej? Nie oszukujcie, was obserwuję. Coś prostego na początek. Gdzie studiuje Emilia? Ja i za szczerość nagradzam, bo wiem, kiedy ktoś jest szczera, kiedy nie. Dobra, więc tak. Politechnika Krakowska, nie Tadeusza Kościuszki, Uniwersytet Warszawski, Uniwersytet Jagielloński, Uniwersytet Ekonomiczny w Krakowie, Politechnika Wrocławska, A G H w Krakowie. Więc oczywiście, uwaga, uwaga, wy oczywiście odpowiadacie, ale nie zmieniajcie, jak już odpowiedzicie, to nie zmieniajcie odpowiedzi. Proszę, bądźcie szczerzy. Więc tak, tutaj wybieram odpowiedź.
Oczywiście, że Uniwersytet Jagielloński w Krakowie. To jest ten uniwersytet, na którym studiuję, więc pierwsza odpowiedź zaliczona. Let's go dalej. Na jakim kierunku Emilka studiuje? Więc tak, przekładoznawstwo literacko-kulturowe, etnologia i antropologia kulturowa, filologia rosyjska, kulturoznawstwo, teksty kultury, polonistyka antropologiczna kulturowa, logopedia. Więc tak, to jest mocne w ogóle, dlatego że, uwaga, uwaga, filologia rosyjska jest to coś, nad czym się zastanawiałam. Etnologia, antropologia kulturowa, bardzo długo chciałam iść na ten kierunek i miałam na niego iść. Kulturoznawstwo, teksty kultury brałam to pod uwagę, ale bardziej kulturoznawstwo samo bez tekstów kultury, więc to jest mega w ogóle ciężkie. Logopedię też gdzieś tam miałam w głowie, ale ostatecznie wybrałam polonistykę antropologiczną kulturową. Wow, ale mówiłam to na odcinkach, więc mam nadzieję, że, że zapamiętaliście. Data założenia kanału Milki, okej. To był ósmy luty dwa tysiące piętnasty rok, w urodziny Laury, mojej kuzynki, którą pozdrawiam. E, przerywnik taneczny. Milka uważa, że nie umie tańczyć, jednak na jednym z odcinków miałam za zadanie zaprezentować swój najlepszy ruch taneczny. Jak mi się coś zaproponowała? E, czacze, breakdance, krakowiaka, <laughs> oberka, modern jazz, dżownicę. Ej, krakowiak tutaj tak bardzo pasuje w ogóle. Czajcie to jak... Ej, yo, ja się muszę nauczyć krakowiaka i w końcu w Krakowie teraz mieszkam. Dobra, słuchajcie, polecam sobie odcinek, uczę się krakowiaka. Więc tak, oczywiście, odpowiedź brzmi dżownicę. O tak, to nawet jest link podany, minuta czwarta dwadzieścia, wow, ej, to, to było wszystko specjalnie zrobione. Dobra, w każdym razie dżdżownica, to była ta odpowiedź. Która z poniższych przedmiotów jest ulubionym przedmiotem Emki na studiach? Historia filozofii, totalnie nie. Psychologia emocji i motywacji, literatura w perspektywie antropologii kultury, poetyka z elementami literatury, literatura staropolska, funkcje analityczne. I chciałam powiedzieć, że nie wiem, ja po prostu Don Chris musi oglądać z każdym odcinek, ponieważ wiecie, jakby to są przedmioty, na przykład ten przedmiot, literatura w perspektywie i poetyka i literatura staropolska to są przedmioty, które naprawdę mam na studiach. I moim ulubionym przedmiotem jest poetyka z elementami teorii literatury, a drugim ulubionym przedmiotem jest antyk i Biblia. Więc pozdrawiam. Jaką Emilka miała średnią na koniec roku dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego pierwszego? I szczerze to jest rzecz, którą nie pamiętam, bo nie wiem, kurde. I wy jakby odpowiedzcie na to pytanie, ale to jest albo pięć zero, albo cztery dziewięć. I totalnie nie pamiętam, na pewno nie, to, to, to nie są te średnie, ale albo pięć zero, albo cztery dziewięć. Wydaje mi się, że to było pięć zero, ale nie wiem. Jakby nie pamiętam tych ocen i jakby ja wiem, że mi się wahała, wahało między pięć zero i cztery dziewięć i jakby jedna ocena, jak wiecie, to, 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 to mierzyła i nie mam pojęcia po prostu jakby, no ja dam pięć zero. Okej, wzorowa uczennica. Yo, let's go. Okej, tak, wzorowa uczennica to było jeszcze na liceum, teraz jestem na studiach i tu już tak wcale nie jest. E, ile było odcinków z Ognia i Wody na kanale Milki? Odpowiedź, odpowiedź, o, odpowiedź, odpowiedź to także rozwiązanie tego działania. No what the fuck, co to jest? Przysięgam, nie ma opcji, że to, że to rozwiążę. Po prostu nie ma w ogóle takiej możliwości. To jest dwa razy, czekajcie, tangens sześćdziesiąt stopni plus kotangens czterdzieści pięć stopni do potęgi drugiej minus sześć kotangensów sześćdziesiąt stopni, e, koniec nawiasu i to jakby wszystko razy dwa, plus tangens alfa razy kotangens alfa.
Puh, to jest bardzo mocne. Ja jestem na polonistyce i to jest rzecz, na którą nie odpowiem. Nie mam, nie mam bladego pojęcia, totalnie, naprawdę, nie, nie mam po prostu pojęcia jakby co, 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 co to, ile miałam odcinków z ognia i wody, więc ja tutaj sobie strzelę, że osiem, dziewięć, chciałam kliknąć, że nie, kurde, chciałam kliknąć, że dziewięć, ale jakby dobrze odpowiedzieliście, to brawo wy, bo ja, bo ja nie pamiętałam totalnie. E, przerywnik kulinarny, jak wiadomo, Emilka to szef kuchni, wiadomo. Co Emilka potrafi e, przyrządzić najlepiej na śniadanie? Powiedzieć, e, podpowiedź, bo moja jest idealna. E, jajecznica. Jajecznica, widzowie. Jajecznica jest moja najlepsza na świecie. Jakby to są fakty. I kto jadł moją jajecznicę, ten po prostu wie o tym. Jakby jajecznica na smalcu, do tego szczypiorek, czasami pieczarki, jeżeli ktoś chce, ewentualnie pomidor bądź szynka, jak kto woli. Mówię wam, ja, ja jestem mistrzem jajecznicy <laughs> i tyle w temacie. Ale panini. Oj, zjadłam panini. Panini, panini, panini. E, ulubiony owoc Emilki to banan, truskawka, jabłko, borówki, kiwi, mango i kurde, tutaj są w sumie, bardzo lubię banan, lubię truskawkę, lubię kiwi, lubię borówki. To są takie cztery top, topki moje, jeszcze arbuz do tego, ale banan najbardziej mi tutaj podchodzi z tych wszystkich, jakby to on jest taki, wiecie, taki uniwersalny, że jakby każdy lubi banan. Więc no, trudne. Kiedy Emilka zrobiła pierwszego live na YouTube? Ja tego nie wiem. Widzowie, ja tego nie wiem. Ja nie mam pojęcia nawet, jakbym miała to sprawdzić. To tak, w dwa tysiące piętnastym roku otworzyłam mój kanał, więc dwa tysiące czternasty to nie mógł być ten, aczkolwiek, aczkolwiek i w dwa tysiące trzynastym i w dwa tysiące czternastym roku miałam inne kanały i miałam też również Twitcha, ale szczerze nie pamiętam, czy ja tam robiłam live jakiekolwiek na YouTubie. Wydaje mi się, że na YouTubie dopiero od dwa tysiące piętnastego roku jakoś działa, zaczęłam robić live i to był albo piętnastego lipca, albo dwudziestego trzeciego lipca, ponieważ dwudziestego trzeciego lipca dwa tysiące szesnastego wydaje mi się to za późno, aczkolwiek pewnie możliwe, że, że, że to może być prawidłowa odpowiedź, ale ja po prostu nie mam pojęcia. Ale waham się między piętnastego lipca a dwudziestym trzecim lipca. piętnastego lipca jest to data bliższa mojemu sercu. Ale jest to dwudziestego trzeciego lipca dwa tysiące czternastego roku. Okej, nie spodziewałam się, ale wiecie co, jednak mm, wiem, jak to mogłam rozegrać, bo jakby tutaj jest bardzo dużo dat dwudziestego trzeciego lipca, więc to pewnie musiał być jakiś, jakaś z tych dat dwudziestego trzeciego lipca. Ja tak rozwiązywałam tak na, w szkole. Eee, ale dwa tysiące czternasty rok? Możliwe, bo jak mówię, miałam wcześniej jakieś kanały, ale totalnie tego nie pamiętałam. Naprawdę, totalnie tego nie pamiętałam. Nie wiem nawet, z czego to był live. Ale spoko. Dobrze wiedzieć. E, pytanie mega trudne, no what? Tylko osoby bardzo spostrzegawcze oraz sama M K potrafi na to dobrze odpowiedzieć. Jaka cyfra występuje w numerze rejestracyjnym Emilki podwójnie? Co? Czemu ktoś zna moją rejestrację do samochodu? Co jest pięć w ogóle? Okej, ale bardzo spostrzegawcze. Ja... Pamiętam moją rejestrację? Hmm, chyba, chyba pamiętam. Dobra. Podwójnie występuje liczba sześć. Moja ulubiona liczba, więc no, cyfra. E, impossible. No nie, podaj imię jej pluszaka z dzieciństwa.
McQueenie, Puszek czy Piorunek? I uwaga, uwaga, widzowie. To jest bardzo trudne, to jest naprawdę niemożliwe pytanie do zrobienia, ale odpowiedź brzmi, wiadomo, że piorunek. Piorunek to był to, to jest ta nazwa, więc mojego pluszaczka, także piorunek to jest to. dziesięć na dwanaście, prawdziwy fan, pytanie ci poszło, widać, że jestem ak- jesteś aktywnym widzem. Let's go, widzowie, jestem po prostu mistrzem tym wszystkim, normalna akcja, także pięknie. I ostatni quiz, widzowie, na dzisiaj, czyli hit czy kit zimowe budowle w Minecraft, będziemy po prostu sobie je oceniać. To jest ostatni jakby quiz na, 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 na dziś, ponieważ yy, no dzisiaj stwierdziłem taki dłuższy odcinek zrobić, ponieważ ostatnio były same takie krótsze odcinki, także zasługujecie na dłuższy odcinek, a mam chwilę wolnego czasu, w sensie chwilę, no za godzinę muszę wyjść do pracy, ale mam, mam chwilę wolnego czasu, więc tak, hit czy kit? To mi się akurat nie podoba, imo to jest kit, yy, większość jest za hitem, ale mi się to nie podoba, jest to takie po prostu zwykłe i, i totalnie, totalnie kit, więc tak, tutaj hit czy kit, tutaj mi się już bardziej podoba, więc daję tutaj hit, bo naprawdę bardzo ładny tutaj w górach domek, dostosowany do wszystkiego, to mi się zawsze podobało, to coś, co tutaj jest. E, naprawdę bardzo ładny, ładne jest tutaj to, że tu są białe szkła, wygląda to spoko i mam ochotę już zimę mieć. W sensie, żeby była zima, śnieg i święta, naprawdę. Dobra, let's go dalej. Hit czy kit? O, i tutaj też jest bardzo ładnie oświetlony. Nie widzę tutaj zbyt wiele, ale wydaje mi się, że jest dosyć ładny. E, wygląda to bardzo ładnie, podają mi się tutaj te belki, także jest gitara. Kolejny, ej, tutaj jest też naprawdę hit. Jakby mega fajne jest to, że to jest połączenie jakby zielonego razem z brązowym. Wygląda to bardzo ciekawie. Eee, I ja już to totalnie święta widząc to tutaj to. Ja pierniczek, super, naprawdę już to tak święta, że to jest niemożliwe. Eee, hit czy kit to jest według mnie kit, jest to rzecz, którą można zbudować, każdy może to zbudować, więc to jest takie dosyć średnie, dosyć średnie, umówmy się, że dosyć średnie, szału nie ma, dupy nie urywa. Dobra, tutaj mamy hit zdecydowanie, to mi się bardzo podoba, jest to bardzo ładnie zrobione. W ogóle fajnie, fajnie, Podo- bardzo lubię w ogóle połączenie drewna ze stone'em, także plus jeden, bardzo fajnie. E, Podoba mi się. Hit czy kit, tutaj również bym dała hit, ponieważ bardzo fajnie to wygląda, chociaż to już są zdania po, po, po podzielone, ale jakby zawsze lubię tak, wie-, wiecie, to jest tak bardzo nakombinowane i to wygląda bardzo fajnie mimo wszystko, e, niż takie proste po prostu ściana, więc daję tutaj zdecydowanie hit. E, dalej mamy, wiecie co, jest to fajne i dam tutaj hit, ale no nie jest to w szału. Na przykład ten mi się bardziej domek podoba niż ten, dlatego że on już jest taki bardziej zwykły, nie? Ale ró-, jest również, y, ładny, także daję hit. E, tutaj jest, to mi się nie podoba, jest duże, ale szczerze średnio mi się to podoba, jakby zlewa się to za bardzo z otoczeniem i, i, i z tego powodu też, no dosyć kiepściutko, dosyć kiepściutko i w ogóle mam ochotę zbudować coś w Minecrafcie teraz. Ja muszę może jakąś serię zrobić z budowaniem, budowanie w Minecraft z Milky, to jest to. Dobra, dalej lecimy. Tu da hit. Jakby jest to coś, co nie każdy by zrobił. Fajny jest tutaj ten kominek, fajne jest wejście. Inaczej bym tutaj zrobiła ten dół, żeby ten dół był troszeczkę szerszy niż, niż, niż góra, a nie na odwrót. Ale tak jest bardzo fajnie, w ogóle dach jest bardzo ładnie zrobiony przede wszystkim i podoba mi się to. Nie wiem, jak to jest zrobione, to jest pewnie jakiś tekstur pack.
Ale jest fajnie. E, Okej, i to tyle. Dobra, myślę, że troszeczkę dłuższy będzie ten quiz, ale i tak bardzo fajnie. Ja się z wami w tym momencie żegnam. Dzięki za to, że byliście ze mną do końca. Widzimy się jutro o godzinie osiemnastej trzydzieści na moim kanale. Koniecznie napiszcie w komentarzu, jak wam się ten odcinek podobał. Pamiętajcie o tym, żeby pisać te komentarze z tym, e, z tym, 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 tym quizem, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy, czy, czy faktycznie jakby, czy będą jakby... Yy, wiem, że nie każdy będzie szczery, ale szczerych na pewno nagrodzę. Także dzięki wielkie za to, że byliście ze mną. E, widzimy się, tak jak mówię, jutro o osiemnastej trzydzieści, także trzymajcie się ciepło. Miłego dnia albo wieczoru, w zależności od której godziny to oglądacie. Także widzimy się później i cześć, kochani!